Mój ojciec chory.
Piękne ujęcia z karczmy z Bree.
podupadły na duchu. To...
Tak, dobra.
To oczywiście, moi drodzy, jedyny pierścień.
Powiem wam ile. Czemu
Choćby tutaj dodatek w ruinach Starego Królestwa.
Znowu, 16 pytań.
Jest i tutaj rozdział o broni, piękne obrazki.
Jesteś czas, kiedy został uwolniony Fornos.
Przechował jednak w jednej z szaf z bagien stary płaszcz i kaptur, który nosił podczas wyprawy.
Skąd ten gościu jest? No to on tam mówi, że dzisiaj po południu. Myślicie, że z rana, dzisiaj pijemy na mój koszt, a jutro rano ruszamy?
Dzisiaj pijemy za lepszy czas.
Ja tak podnoszę kufel, może nie z rana.
Dobra.
Dobrze.
No, z rana.
Z rana.
O świcie. Dobrze.
Jak mu powiedział, Elrond wyposażył nas w konie i on jest takie wow.
Dobrego.
O, tak, tak.
Jaka to była rzeka?
No właśnie ja mam stworzyć tą mapę tutaj, no ja mam stworzyć.
Nie, rysunki sroki, cycarweny.
Wyciągać taką starą mapę.
No ja się znam na mapach, bo w sumie dużo.
No dobra.
I oczywiście oryginalne kości z tej pierwszej edycji.
Jest parę takich notatek, że na przykład, wiesz, taka droga bieg i jest Bree.
Zawsze się dobrze bawimy.
I